Samogłoska Ą. Mąka. M, Ą, K, A. Mąka. Mąka. Gąbka. G, Ą, B, K, A. Gąbka. Gąbka. Łąka. Ł, Ą, K, A. Łąka. Łąka. Trąbka. T, R, Ą, B, K, A. Trąbka. Trąbka. Zając. Z, A, J, Ą, C. Za, jąc. Zając. Jagniątko. J, A, G, N, I, Ą, T, K, O. Ja, gnią, tko. Jagniątko. Samogłoska Ą.